Siemaneczko, dawno nas nie było. Chciałem pokazać wam właśnie, jak tynki, które mają dwa tygodnie, potrafiły się mega wybielić. Tynki są, tak jak powiedziałem, byłem w poprzednim filmie, robione na cemencie trzydzieści dwa i pół w standardzie. Tutaj jest wapno Izolbet. Powiem szczerze, bardzo dziwny beton był na wieńcach i słupach. Potrafiły się pokazać skurcze. Okna wydaje mi się, że są obrobione jak należy. Są robione ościeżnice minimalnie do kąta rozwartego, nie do kąta prostego. Tutaj akurat nam wyszedł taki mały gzymsik dwucentymetrowy, ale no niestety inaczej nie dało rady. Tak musieliśmy zrobić. Garderoba wyschnięta. Nie ma żadnych pęknięć, przynajmniej w tym pokoju. A, tu, bo tak jak właśnie wspominałem, jednak są takie minimalne, ale to zostawię, miałem to lekko yy, przegąbkować taką mazią, ale zostawiam yy, dla estetyki. Tutaj właśnie widać, jak yy, słup szybko wyciągnął całą wodę. O dziwo nie popękał. Tradycyjnie łazienka na życzenie klienta na szaro, na ostro, bez zbędnego docierania. Tak sobie zażyczyli, tak mają. Jak widać, pomieszczenia już są posprzątane. Tak zostawiamy klientowi. Tutaj jakiś mały schowek. Wszystko pięknie schnie. Za jakieś trzy tygodnie mają być trzy do miesiąca nawet powiedzieli, że będą kłaść gładzie. Od razu po nas wchodzi hydraulik i po dwóch tygodniach yy, wylewki i zaraz będą szły gładzie na ostro wszystko.
Powiem szczerze, bardzo ładnie dom postawiony. Pierwszy raz się spotkałem, aby yy, taka mała ilość po prostu materiału poszło. Bo zazwyczaj tego materiału idzie sporo, a tutaj no szok. Ale zostawię to dla siebie. Z paroma osobami już pisałem na ten temat. I tak jak mówię, tu jest właśnie belka i kurcze są minimalne takie pęknięcia. Tu szedł właśnie wieniec i do tego miejsca słup. Nie wiem czemu. Najzabawniejsze jest to, że pękło całkowicie łączenie wieńca ze ścianą. Już miałem raz taki przypadek, żeśmy się zastanawiali czemu i właśnie inwestora też to zaciekawiło. I w końcu przypomniało mu się, że szczyty były dużo później murowane po jakimś tam czasie i możliwe, że kurczę dlatego, bo akurat wtedy naokoło w całym domu było jednolite pęknięcie. Tu też jeszcze narożnik przeczyścić. Patrzę i tutaj, ale tu jeszcze nie pękło. Tu niby idzie właśnie ta ryska delikatna. Czyli może to też mieć jakiś wpływ. Widać właśnie tu jest rysa. Zobaczymy. No. Inwestor na pewno nas poinformuje, jak będzie jakaś poprawka. I tak, kolejna łazieneczka na ostro. Wszystko według życzenia. No i klatka schodowa zrobiona. Standardowo widać, że są zrobione dziury. Zostały teraz załatane. I tak już zostaje. Salonu już nie będę nagrywał, bo to nie ma nic ciekawego. Same H S-y, obróbki. Następny film będzie na pewno zrzucania ścian. Pozdrawiamy.